Dzień dobry, Kasia Ankudowicz. Jesteśmy w Gdańsku. Poproszona zostałam o stowa- przez stowarzyszenie Dwie Strony Medalu o zaprezentowanie Wam bajek, które dotyczą e, niepełnosprawnych sportowców. E, cały dochód z tych bajek, które są tu czytane przez między innymi Andrzeja Nejmana, Magdalenę Walach, Paulinę Holtz, Lucynkę Malec, którą, z którą nie, niedawno, dwanaście lat temu, grałyśmy w Bliską Rodzinę, Anitę Sokołowską czy Emilię Komarnicką. Wszystkie te piękne bajki możecie kupić na wydawnictwie Harmonia, najlepiej szukać przez internet. Cały dochód z tych bajek wspiera cele statutowe Stowarzyszenia Dwie Strony Medalu. Słuchajcie, jestem za tym, żeby się w ogóle integrować, a już na pewno integrować ludzi, którzy i tak z zasady mają ciężej, i tak ich bardziej podziwiam niż nas, którzy mamy jednak sprawne nogi, sprawne ręce. Także, kochani, serdecznie polecam, zachęcam i gwarantuję Wam, że sukces będzie po obu stronach, bo dawanie jest tak samo przyjemne jak branie. Pozdrawiam, Kasia Ankudowicz.